Karnisze przesuwne to nowoczesny produkt łączący tradycyjną stylistykę karniszy rurowych z rozwiązaniem pozwalającym na przesuwanie firany bądź zasłony przez całą długość karnisza. Zasadniczą różnicą w ich budowie jest to, że elementem, po którym przesuwają się żabki, jest aluminiowy profil, a nie jak w przypadku tradycyjnych karniszy rura. W jedną z szyn profilu wsuwane są ślizgi, na których zawieszane są żabki bądź agrafki. W przypadku tradycyjnych karniszy każdy wspornik mocujący rurę do ściany jest przeszkodą uniemożliwiającą przesunięcie żabek. Problem ten został całkowicie wyeliminowany w przypadku karniszy przesuwnych. Kolorystyka tego rodzaju karniszy jest taka sama jak w przypadku karniszy rurowych. Dostępne kolory to czarny, biały, satyna, stal nierdzewna i mosiądz antyczny. W przypadku obu rodzajów karniszy stosowane są te same rodzaje końcówek. W przypadku karniszy dłuższych niż 240 cm następuje konieczność ich łączenia. W tym celu stosowany jest specjalny łącznik, który mocowany jest wkrętami w miejscu łączenia profili. Montaż karniszy przesuwnych jest identyczny jak w przypadku karniszy rurowych. Stosowane są jednak nieco inne wsporniki, tak zwane uniwersalne, umożliwiające uchwycenie profilu od góry. Po zamocowaniu wspornika należy wykręcić wkręt stosowany przy mocowaniu karniszy tradycyjnych. Do mocowania profili przesuwnych stosowana jest specjalna blokada gwiazdkowa. Umieszczamy ją w przeznaczonym do tego otworze, nasuwamy profil i blokujemy go na miejscu, dokręcając wkręt. W poprawnie zamocowanym karniszu żabki przesuwają się bez oporów nawet w miejscu łączenia profili.